Cześć, z tej strony Jakub Barański, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować nowe miecze świetlne od Newella, a konkretnie Newell Kathi Max. Na wstępie, zanim przejdę do omówienia tych mieczy świetlnych, chciałbym dodać, że ten sprzęt po tej recenzji i testach zostaje u mnie, natomiast nie ma to najmniejszego wpływu na wynik tej recenzji. Jak wiecie, w ostatnim czasie coraz więcej producentów oferuje miecze świetlne. Każde są trochę inne, ale jednak wszystkie mają coś ze sobą wspólnego. Dzisiaj dlatego chciałem się skupić na tych mieczach, które podesłał mi Newell na testy, czyli to jest Newell Kathi Max, ponieważ te miecze w pewnym stopniu czymś się wyróżniają od pozostałych producentów. Zanim zajdę do omówienia jakichś technicznych rzeczy, to przede wszystkim pierwsze wrażenia, jakie tutaj miałem z tym mieczem świetlnym związane, to to, że cały korpus miecza jest metalowy. Ten miecz w wersji Max ma aż 120 cm i muszę przyznać, że jeśli bym miał kupować miecze świetlne, to ta długość w mojej ocenie jest idealna. Krótsze miecze świetlne oczywiście są bardziej poręczne do przenoszenia, natomiast jeśli chodzi o źródło światła, o charakter światła, to długie miecze świetlne naprawdę robią świetną robotę. Korpus w tym mieczu jest metalowy i to naprawdę czuć, że to jest fajna jakość. Klosz jest bardzo mocno mleczny i to mi się podoba w tym mieczu świetlnym, bo generuje naprawdę miękkie i przyjemne światło. Zakończenia tego miecza świetlnego z każdej strony są już plastikowe. Z obu stron mamy tutaj gwint statywowy, czy to jest 1/4 cala, jeśli dobrze pamiętam. Są jak najbardziej w porządku. Jakość tutaj w ręce nic się nie dzieje, nie mam jakiegoś odczucia, żeby to trzeszczało, żeby to było kiepsko wykonane. I muszę przyznać, że trochę przeorałem podczas swoich testów te miecze świetlne, bo nieraz taki miecz świetlny upadł, gdzieś tam przewrócił mi się i mimo wszystko trochę końcówki gdzieś tutaj te plastikowe elementy pobijałem, to jest naturalne, natomiast cały miecz świetlny jest w całości, nic mu się nie stało, świeci, więc jakieś testy wytrzymałościowe też u mnie przeszedł. Parametry techniczne tego miecza świetlnego znajdziecie na stronie producenta, natomiast to, na co warto zwrócić uwagę, to mamy tutaj bardzo szeroki zakres temperatury barwowej, bo aż od 2500 kelwinów do 9900, więc to spektrum jest szerokie, a CRI jest na poziomie plus 96 punktów. Poza standardową białą barwą z różnymi odcieniami temperatury barwowej mamy również oczywiście koło kolorów, a także mamy tutaj różne predefiniowane efekty świetlne. Wydaje mi się, jeśli dobrze zapamiętałem, to jest około ich 20. Powiem Wam, to co mi się podoba w tych mieczach, to prostota. Nie ma tutaj żadnej łączności bezprzewodowej, nie ma żadnej aplikacji i teraz dla jednych to będzie wada, dla innych zaleta. Ja w swojej przygodzie fotograficznej z mieczami świetlnymi używałem już różnych mieczy świetlnych. Recenzowałem nawet tutaj na kanale takie, które miały właśnie bezprzewodowe połączenia, aplikacje, sterowanie. I przyznam szczerze, nie miałem jeszcze okazji, żeby z tego korzystać. Po prostu nie znalazłem u siebie zastosowania, żeby było mi to potrzebne i dlatego to w tych mieczach świetlnych mi się podoba, że one są bardzo proste. Zanim przejdę do omówienia sterowania, to myślę, że warto jeszcze zwrócić uwagę na czas pracy na takiego miecza świetlnego. Z moich testów wynika, że przy ustawionej temperaturze barwowej 5500 kelwinów taki miecz świeci na pełnej mocy przez około godzinę i 9 minut. Tak mniej więcej taki powtarzalny wynik uzyskiwałem. Sterowanie tych mieczy świetlnych jest naprawdę banalne. Mamy przełącznik, za pomocą którego włączamy miecz świetlny. Mamy klawisz od wyboru trybu. W tym momencie mam tryb koła kolorów, efekty, w którym są różne animacje i światło białe i to jest wszystko. Do tego dochodzi nam kółko z przyciskiem, za pomocą którego regulujemy temperaturę barwową, a za pomocą przycisku przełączamy się na drugie ustawienie w danym trybie, czyli w przypadku światła białego mamy tutaj do wyboru temperaturę barwową oraz intensywność świecenia. W sterowaniu tutaj bardzo mi się podoba to kółko, w którym czuć charakterystycznie każdy skok i możemy swobodnie na przykład po polu, po kole kolorów przechodzić co stopień. Natomiast jeśli chcemy przejść od razu na przykład na drugą stronę na kole kolorów i potrzebujemy zrobić duży skok, to to kółko ma też jakąś adaptację zastosowaną, bo jeśli zaczynamy nim szybciej kręcić, to po chwili widzimy, że ten każdy skok, to cyknięcie, które czujemy na kółku, to nie jest tylko już o 1%, tylko o 10-20, więc ono się adaptuje i dzięki temu możemy bardzo szybko przełączać się między skrajnymi wartościami, a jeśli zwolnimy obroty tego kółka, to jesteśmy w stanie dokładnie co do stopnia czy co do procentu ustawić żądaną przez nas wartość. Ładowanie tych mieczy świetlnych odbywa się za pomocą portu USB-C. Czas ładowania, jaki mi wyszedł, to ponad 3,5 godziny, więc trochę naładowanie takiego miecza świetlnego od zera do pełna zajmuje. Natomiast to, co mi się bardzo podoba, muszę przyznać, że spodobał mi się charakter tego światła. Wykorzystałem te miecze świetlne przy kilku sesjach zdjęciowych. W międzyczasie teraz tutaj widzicie zdjęcia, które zrealizowałem za pomocą tych mieczy świetlnych. Oczywiście nie tylko, bo teraz te miecze świetlne, jakie ja widzę zastosowanie mi, one najbardziej się przydały, jeśli chodzi o oświetlenie tła, zrobienie kontry na modelce, nadaniu klimatu danego ujęcia, danej sceny. Nie korzystałem z nich jako głównego światła na postać. Oczywiście można też próbować, ja zastosowałem je w taki sposób i w takim zastosowaniu one super mi się sprawdziły. To, co nawet teraz widzicie, to kontra, która jest na mnie gdzieś tutaj z tyłu na światło pada, jest miecz świetlny, który po prostu jest elementem tej sceny i daje nam dodatkowy klimat, a ten tutaj mam po to, żeby Wam go pokazać. Jeśli jesteście zainteresowani zakupem takich mieczy świetlnych lub innych produktów marki Newell, to na naszej grupie foto znajdziecie kod rabatowy w oficjalnym sklepie Newell. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jeśli macie jakieś pytania, to napiszcie w komentarzu. No i co, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, a my widzimy się bądź słyszymy w kolejnym materiale. Trzymajcie się, hej!